Na początku nad ziemią roztaczała się ciemność. Wtedy Bóg rzekł, niechaj się stanie światłość. I stała się światłość. Ludzi od zawsze interesowało to, w jaki sposób powstał świat, w którym żyją. Starożytne greckie mity początki istnienia wszechświata wypatrywały w chaosie, który miał wypełniać przestrzeń. I z tego właśnie chaosu mieli się wyłaniać bogowie, którzy stworzyli świat i człowieka. W Biblii zaś Bóg przez sześć kolejnych dni tworzył poszczególne elementy świata, tak aby na końcu osiedlić tam człowieka. Ludzie od zawsze w jakiś sposób próbowali sobie wyobrazić i wytłumaczyć, w jaki sposób powstał otaczający ich świat oraz w jaki sposób to wszystko się zaczęło. Widząc otaczający ich świat, zauważyli, że jedne rzeczy się zaczynają, a inne kończą, a jeszcze inne cyklicznie powtarzają co jakiś czas. A napotykające ich nieszczęścia, takie jak powodzie, susze, trzęsienia ziemi czy erupcje wulkanów, tłumaczyli tym, że rozgniewali czymś bogów. Zaś widząc przelatującą kometę, wiedzieli, że zwiastuje to nadchodzącą wojnę. Swoje obserwacje próbowali również przenieść na otaczający ich wszechświat, lecz nie mieli odpowiednich narzędzi oraz wiedzy do prowadzenia badań naukowych. Dlatego musieli jakoś zaspokoić głód wiedzy. Z czasem ludzie uznali, że wszechświat istniał od zawsze, tak samo jak i Bóg. Nie miał początku ani końca. I tak w sumie uważano aż do dwudziestego wieku. Wraz z rozwojem fizyki nasze spojrzenie na otaczający nas wszechświat zmieniło się. W bardzo dużym stopniu przyczynił się do tego Albert Einstein swoją ogólną teorią względności, z której wynikało, że czas i przestrzeń nie są stałe, ale że mogą być one do woli zmieniane przez materię oraz energię składającą się na kosmos. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim Aleksander Friedmann na podstawie równań teorii względności opracował model wszechświata, który nie był statyczny, ale się rozszerzał. Parę lat później, w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, Edwin Hubble odkrył, że galaktyki w swoim widmie wykazują przesunięcie ku czerwieni, tym większe im dalej znajdują się od Ziemi. Znaczyć to mogło, że wszechświat rozszerza się, a im dalej obiekty znajdują się od siebie, tym szybciej się oddalają. Dzisiaj nazywamy to prawem Hubble'a. Wówczas zmieniło to całkowicie nasze spojrzenie na wszechświat, bo skoro wszechświat się rozszerza, to znaczy, że musiał być jakiś początek, coś co zainicjowało powstanie wszystkiego. Pojawiły się wówczas dwie koncepcje. Pierwsza to teoria stanu stacjonarnego, opracowana w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku przez Thomasa Gold, Hermana Boldi oraz Frediego Hoyle, który był dużym przeciwnikiem teorii Wielkiego Wybuchu oraz autorem nazwy Wielki Wybuch, która była nazywana tak prześmiewczo, ponieważ nie miało to nic wspólnego z wybuchem.
Teoria stanu stacjonarnego mówiła, że cały czas musi być produkowana materia. Nowa materia, tak aby rozszerzający się wszechświat mógł wyglądać tak, jak wygląda teraz, a nie być miejscem pustym i zimnym. Jednakże obserwacje przeprowadzone w latach sześćdziesiątych pokazały, że wszechświat zmieniał się w czasie. Na przykład kwazary zostały odkryte tylko w bardzo młodych rejonach wszechświata. Im więcej badań było przeprowadzanych, tym teoria Wielkiego Wybuchu wydawała się coraz bardziej prawdopodobna, a zwłaszcza te przeprowadzone w dwudziestym pierwszym wieku. A teraz powiedzmy, czym był tak naprawdę Wielki Wybuch, co się wtedy wydarzyło i jak on tak naprawdę wyglądał. Z pomocą zaawansowanych urządzeń takich jak satelita W MAP oraz Planck udało się nam wyciągnąć wnioski z tego, co mogło się dziać w pierwszych chwilach wszechświata. Najwcześniejszy moment, do którego udało się nam dojść za pomocą badań oraz obliczeń, jest tak zwana era Plancka, nazwana na cześć niemieckiego fizyka Maxa Plancka. Trwała ona od początku czasu do dziesiątej do minus czterdziestej trzeciej sekundy, czyli jakoś tyle. Wówczas cała materia wszechświata była skupiona w jednym niewielkim punkcie, a w sumie nie tyle co materia, ale skupisko oddziaływań i energii, a po upływie dosłownie mgnienia oka nastąpiła era wielkiej unifikacji, w której zaczęły obowiązywać prawa ujęte w ogólnej teorii względności. Wszystkie oddziaływania, takie jak grawitacja, silne, słabe oraz elektromagnetyczne, były skompresowane do jednego oddziaływania. Najpierw oddzieliła się grawitacja, a potem oddziaływania silne, które wiążą ze sobą jądra atomów. W dziesiątej do minus trzydziestej czwartej sekundy zakończyła się era wielkiej unifikacji, a zaczęła era inflacji. W jej trakcie wszechświat spuchł do ogromnych rozmiarów, trwało to jedyne dziesięć do minus trzydziestej drugiej sekundy. Po tym jak wszechświat zwiększył swoją objętość, został on wypełniony kwarkami, antykwarkami i gluonem, a istniejące wcześniej fluktuacje kwantowe dały początek wielkoskalowym konstrukcjom wszechświata. Jednocześnie z rozszerzaniem się wszechświata spadała jego temperatura. W ciągu kilku kolejnych sekund cząstki subatomowe połączyły się, tworząc pierwsze atomy wodoru, a one, zderzając się z ogromną energią, tworzyły hel. W ten właśnie sposób powstały pierwiastki najczęściej występujące we wszechświecie. Następne trzysta tysięcy lat to była tak zwana era rekombinacji, w trakcie której wszechświat się ochładzał, ale z racji, że składał się ze zjonizowanego wodoru i helu, fotony były absorbowane przez wolne elektrony. Dopiero po upływie trzystu tysięcy lat ochłodził się na tyle, aby elektrony mogły połączyć się z jądrami wodoru i helu, tworząc atomy, a fotony mogły rozpocząć swoją podróż przez kosmiczną próżnię.
Wtedy też promieniowanie oddzieliło się od materii, a ślad po tym możemy zaobserwować nawet dzisiaj w postaci mikrofalowego promieniowania tła. Jego odkrycie było kolejnym eksperymentem, który utrzymał nas w przekonaniu co do teorii Wielkiego Wybuchu. Jego najdokładniejsze badania przeprowadzone za pomocą satelity Planck potwierdzają obserwacyjnie domniemanie o kwantowych fluktuacjach oraz inflacji wszechświata, a więc o samych początkach powstania wszechświata. Część wiedzy na temat początków naszego wszechświata pochodzi również z badań przeprowadzonych w akceleratorze cząstek, w których zderzając ze sobą protony z ogromną mocą, dzięki czemu możemy zobaczyć, w jaki sposób się mogła zachowywać materia w pierwszych chwilach istnienia wszechświata. O tym, w jaki sposób może zakończyć się życie naszego wszechświata, opowiem w jednym z następnych odcinków. O tym, co było przed powstaniem wszechświata, niestety jeszcze nie wiemy. Nie wiemy również, czy przed powstaniem wszechświata istniało coś takiego jak czas, ale możemy snuć przypuszczenia. Ludzkość jest bardzo młodym gatunkiem, wydaje nam się, że wiemy bardzo wiele, a tak naprawdę nie wiemy praktycznie nic i nie potrafimy znaleźć odpowiedzi na, wydawałoby się, proste pytania. Dlatego musimy i potrzebujemy przeprowadzać różne badania, aby odkrywać coraz to nowe rzeczy i dowiadywać się coraz więcej, aby jeszcze lepiej zrozumieć otaczający nas wszechświat. Może to wszystko było dziełem siły wyższej, a może dziełem przypadku. Dlatego potrzebujemy badań, aby to kiedyś w końcu odkryć. Gdyby nie te wszystkie badania i odkrycia, do dzisiaj żylibyśmy w przekonaniu, że Ziemia jest płaska, a wszystkie zjawiska pogodowe przypisywalibyśmy bóstwom. Na sam koniec chciałbym Was zaprosić na stronę John Giveaways. To strona, na której za zdobyte monety możecie kupić takie gry jak Minecraft, P U B G, G T A pięć, Battlefield jeden, FIFA dziewiętnaście czy Star Wars Battlefront dwa. Rejestrujecie się za pomocą Steama. Monety możecie zdobyć tam poprzez ich aplikację, wypełnienie ankiety, oglądanie reklam czy wydobywanie kryptowaluty. A teraz pokażę Wam, jak zdobyć parę monet. Wchodzimy w aplikację ze sklepu Play, klikamy ten przycisk i właśnie lecą nam reklamy. Ja oczywiście pokażę Wam to w przyspieszonym tempie. Jest to bardzo proste, a rejestracja trwa dosłownie chwilę. Naprawdę warto tam zajrzeć, bo można za darmo zdobyć bardzo fajne gry. Link do tej strony znajdziecie w opisie pod tym filmem. Po zakończeniu wszystkich reklam dajemy krzyżyk i zdobywamy parę monet.